Witam was wszystkich na moim kanale, ja jestem Gorn, to jest już kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Lara Croft Świątynia Ozyrysa. No i dobra. Hmm. Cholera. Trzeba to jakoś tutaj przejść. Jeszcze raz.
This must be a trap.
I'd be surprised if it weren't.
Okej, więc trzeba strzelić. Tym gównem. Na pewno takie coś już nie dopieprzyć.
This must be a trap.
Po to, by tego czegoś nie było.
I'd be surprised if it weren't.
I co? Okej. I lecimy dalej. Trzeba rozwalić wszystko. Dobra. Ale coś mi się dzieje z myszką. Patrzcie, widzicie? Coś mi się stało. Czekajcie. Options. Ej, no co jest? Tam display? No nie da się. To usunę. Co jest, kurde? Okej. Okej, dobra, wszystko jest już okej. Lecimy dalej. A co tu mamy? Okej. No, no, zajebiście. Zajebiście, mhm. Dalej. Oh. Kurde, no. Ja pierniczę. Dobra, i lecimy dalej. Kurde, coś mi się stało. Seriously. Okej. I chyba tak. Dobra.
Cholera, no, trzeba to chyba skoczyć tak. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra, to tu już mam zapisane. Dobra. Dobra. A nie, zaczekajcie. Jeszcze. I to będzie chyba trzeba zrobić... Będzie trzeba to chyba tak zrobić. Tak, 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 tak. Okej. Yy, tuk, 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 tuk. I okej. No i co dalej? Okej, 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 okej. Dobra. No i okej, no i tak teraz. Na sto procent. Okej. Jest! Okej, no to lecimy. A czy nie, co trzeba zrobić? Aha. Run!
Oh no!
No i co? Okej. Okej. Fuck! No, co? Przecież normalnie robiłem. Run!
Oh no! Run!
Run! Run, run! Yep. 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 What? Ej, no, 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 no. I co ja mam niby tu zrobić? Run!
Oh no! Run!
Run, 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 run! Hmm. A, tam musiałem chyba. No nie wiem, serio. Może jakoś tam dołem muszę. Hmm.
Oh no! Run!
Dobra. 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 No ja pierniczę, no cholera.
Oh no!
Dobra.
Run!
I to będę musiał chyba tam na tym ostatnim potem skoczyć. No nie, no nie da się. No nie da się z tym nic zrobić. No co ja mam zrobić niby? Run, Lara, run.
Oh no! Run!
No nie da się nic, no kurde. Nie, okej, okej, okej. Dobra. No nie. No. Co ja mam niby zrobić? Ech, no, run.
Oh no! Run!
O, może tak. Aha. Śmieszne, śmieszne, śmieszne. Ech, no, run. No zajebiście. Nie, jak nie będę miał, to muszę zobaczyć, jak to przejść, bo... Kurde. No bo teraz nie wiem.
Oh no! Run!
Dobra. Okej. What? Whatever. Tak może jakoś? No zajebiście, no. Tam musiałem! Na dół zejść! Tam na dół trzeba zejść. No teraz kapłem.
Oh no! Run!
Tam na dół po prostu trzeba zejść. Tam się usuwa potem. Dobra. O! Teraz. Okej, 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 okej.
What the fuck?
We're trapped! Keep calm! We can do this!
Such bravado from the damned. Perhaps I shall test your resolve.
More of them!
Okej. Cholera. Będę musiał bomb używać. Bomb używać będę musiał.
Oh no! Run!
Whatever. Dobra. Jest! Co teraz? Jest!
We've done it!
Normalnie tak się cieszę.
Keep going!
O cholera. Dobra. Okej. Ja mam tam wyjście. Spoko loczko. Dobra. No i space. Continue. Continue. Okej. No to ja się z wami żegnam. Na kolejnym odcinku. Na razie.
We are so